Rozmowa kontrolowana.
A w rozmowie kontrolowanej gościem Włodzimierza Machnikowskiego jest Robert Terlecki, nowy prezes GKS Wybrzeże.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję za zaproszenie i dziękuję wszystkim, którzy trzymali za mnie kciuki.
No, ważnych ludzi zapraszamy o tej porze dnia. Proszę powiedzieć, czy pan już jest prezesem, czy ta rekomendacja jest już wiążąca według pańskiej wiedzy?
No według mnie jeszcze nie jestem prezesem, dopiero umówiłem się z panem prezesem Kiszkisem na godzinę 10 na czwartek i tam w jakiś formalny sposób będziemy ustalali, jak zostanę nominowany, jak zostaną przekazane wszystkie obowiązki.
Przewodniczący wspomniany przez pana Krzysztof Kiszkis stwierdził wczoraj na tej oficjalnej prezentacji kandydata, że obaj byli słabi, że oba programy były nieprzekonujące. Czy to nie jest tak, że z dwóch słabych wygrał ten mniej słaby, bo nawet nie można powiedzieć silniejszy? Odbiera pan to jako, nie wiem, może potwarz nawet.
Powiem tak, prezentację po 15 minutach mi przerwano i nie dano dokończyć, w związku z tym nie do końca można ocenić, czy ona jest zadowalająca, czy nie, dotycząca przyszłości klubu, jak również struktur, jak również formy zarządzania, jak również obowiązków pracowników i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym nie potrafiłem, między innymi no, pan przewodniczący Kiszkis powiedział, że było 15 minut na to, żeby przedstawić ten program, a wydaje mi się, że jeżeli rozmawiamy o takim organizmie jak GKS, przedstawienie tego w 15 minut to trochę jest zbyt mało czasu. To jest jedno jak gdyby. Natomiast drugie, kryteria po pierwszej prezentacji nas jako kandydatów i Maćka i mojej pokazały się na stronie internetowej, co było dla mnie również zaskoczeniem, ponieważ nikt nie przedstawił mi tego na spotkaniu. W związku z tym tak nie do końca ja wiem, jak to można stwierdzić, czy spełniłem oczekiwania, czy nie.
Przeciek. Kontrolowany być może.
No jeżeli nikt nie stawia konkretnych, jasnych warunków, no to trudno się do nich odnieść, ale
Najważniejsze podobno były pieniądze i tutaj brak konkretów, bo z jednej strony rozumiem, że potrzebował pan więcej czasu niż ustępujący prezes Maciej Polny, bo pan po prostu więcej pieniędzy deklarował. W tej pierwszej wersji nawet 5 milionów 600 tysięcy, potem pan zszedł troszeczkę niżej, ale to się znowu wyrównało, bo rozmawialiśmy sobie nieoficjalnie. Podobno wczoraj pojawił się kolejny mecenas gdańskiego żużla gotowy wyłożyć ponad 1 milion złotych.
tak, no mi ciężko na dzień dzisiejszy jeszcze rozmawiać, bo jestem reprezentantem właściwie kibiców i tylko tyle. I do momentu, dopóki oficjalnie nie zostanę prezesem spółki, to rozmowy z każdym są w żaden sposób wiążące, jak również sytuacja jest taka trochę dwuznaczna, bo dana firma zdecyduje się, a ja nie zostanę prezesem, a oni powiedzą, no ale myśmy w budżecie już klepnęli na żużel. No w związku z tym tutaj sytuacja taka dwuznaczna. Natomiast
Ale naprawdę te 6 milionów prawie pan ma? To całkiem przyzwoity budżet. Na pierwszą ligę to wręcz kosmos.
to znaczy łącznie z biletami, które zakładam, że bilety przyniosą około 800 tysięcy. Rada wczoraj łącznie z panem prezesem Kiszkisem powiedziała, że to jest niemożliwe. Natomiast myślę, że jeżeli tutaj ta współpraca z kibicami, nowe formy w ogóle działalności klubu zostaną zaprezentowane, to ci kibice będą chodzili, bo będą widzieli coś nowego, bo dzisiaj oglądanie samej imprezy żużlowej to jest za mało. Kibic więcej wymaga. Ja jestem również kibicem, chodzę na imprezy takie, które również coś innego dają. To jest pierwsze.
Ale nie oszukujmy się, że pierwsze tak naprawdę to jest wynik sportowy. Jeżeli żużlowcy będą jeździć i zdobywać punkty, to nie 2000, tylko 12 tysięcy będzie na stadionie.
Oczywiście. Znaczy, i <laughs> właśnie, to jest zawsze, jeżeli jest efekt sportowy, jest ta walka, to są i kibice. Jeszcze wracając do tego naszego sponsora. Firma Star Carbolines to jest dostawca farb dla grupy stoczni remontowych w Gdańsku, między innymi, zadeklarowała około wsparcie dla gdańskiego żużla na poziomie 1 000 000 złotych. Oczywiście nie mówimy, że to jest sponsor tytularny, ponieważ szczegóły rozmów dopiero będziemy finalizować po objęciu przeze mnie funkcji. Natomiast reprezentant tej firmy na Polskę będzie prawdopodobnie wiceprezesem klubu, ale to wszystko jest do uzgodnienia z władzami.
Ale milion wystarczy, żeby kupić sobie miejsce w tytule drużyny.
To znaczy tak, no bo to jest albo mówimy znowu, nie możemy jak gdyby stanąć tak, że ktoś daje milion i ma wszystko, bo to nie tędy droga, później nie mamy co sprzedać dla innych. To tyczyło się chociażby, jak ja widziałem, grupy Lotos i ja pamiętam jeszcze dawne rozmowy z Lotosem, zawsze było tak, że grupa prezentowała swoje jasne cele. My nie chcemy być jedynym tylko sponsorem tego klubu. Pokażcie, że potraficie ściągnąć innych, my się dołączymy. I w związku z tym, jeżeli może będzie Carboline, ja będę na pewno próbował dodzwonić się do pana prezesa Olechnowicza i umówić się na spotkanie.
Podobno był już sygnał z Lotosu, że chcą rozmawiać.
Ja jeszcze nic nie wiem. W każdym bądź razie powiem tak, że na pewno będę chciał zaprezentować również cały program, żeby pan prezes widział i zarząd Lotosu, co chcemy zmienić, jak to powinno funkcjonować.
Ale słuchał pan Radia Gdańsk, rozmowy kontrolowanej z prezesem Olechnowiczem. On stwierdził, że taki wynik sportowy i ci ludzie nie gwarantujący absolutnie marki godnej Lotosu decydują o tym, że Lotos wychodzi z żużla.
Powiem tak, nie słyszałem tego wywiadu, ale oczywiście komentarze jak najbardziej i powiedziałem, że ja się nie dziwię panu prezesowi, że podszedł do sprawy w ten sposób, no bo ile lat może jedna grupa finansować Klub, który tak naprawdę nie osiąga sukcesu, bo awans w zeszłym roku do Ekstraligi to też nie był awans czysto sportowy. W związku z tym to też było takie z dużym znakiem zapytania, czy na ten sezon, który oglądaliśmy, czy te pieniądze miały być przekazane, czy nie.
Dlaczego chce pan zostać i pewnie zostanie prezesem GKS Wybrzeże? To drużyna zdegradowana z ekstraklasy, bez tytularnego sponsora, z niezadowolonymi kibicami. Wszystko jest tutaj na nie. Czy to nie pomysł na własne życie? Bo podobno panu w biznesie też nie najlepiej ostatnio szło. Takie podnoszone były argumenty przeciwko panu.
Znaczy jeden z biznesów, który mam, salon motocyklowy jakiejś tam marki, likwidujemy, ale to jest związane z tym, że jest dekoniunktura w tej branży akurat i to nie tylko motocykle, również samochody, to widać na bieżąco. Natomiast inne rzeczy, które robię, funkcjonują.
Ale w sporcie nieudany projekt w Lublinie z powołaniem do życia drużyny koszykarek.
Związane z wypadkiem moim samochodowym, miałem złamany kręgosłup, w związku z tym tutaj jest sytuacja taka nie do końca zamknięta, ponieważ względy osobiste i krótki czas na załatwienie wszystkich formalności nie pozwolił mi na to, żeby to dopiąć.
W związku z tym, że Maciej Polny jest człowiekiem znanym, chociażby dlatego, że to kolega z branży, dziennikarz przed laty, wcześniej kibic, a więc człowiek z tego środowiska także. Natomiast pan pojawił się w środowisku żużlowym no dosyć mocno, były takie komercyjne turnieje Kamela, Wintertouru przed laty. Proszę przypomnieć się, co robił pan od tamtego czasu i kim pan jest w tej chwili, zanim zostanie pan prezesem. Podobno to już ma się stać za kilka dni prezesem GKS Wybrzeże.
94 rok, pierwsza impreza duża, właśnie Camel Cup, później cykl 4 turniejów na terenie całego kraju, na wzór chyba Grand Prix w tym samym roku, w 95 wystartowało to wspólnie było
Przynosiły zyski? Zamykał się budżet?
jak najbardziej.
Mhm.
Tutaj wspólnie z Zenkiem Plechem, z Tomkiem Zelmańskim i z moim bratem. To było takie przedsięwzięcie. Później Wintertour, później współpraca z Philip Morrisem, takie imprezy dla kibiców na stadionach, dla firmy Lider Service, dla Poczty Polskiej, łącznie z Grand Prix w Bydgoszczy.
Jako menedżer pana rola w tym była taka?
Jako menedżer i opiekun projektów, który pozyskiwał i właściwie przygotowywał całe te imprezy. Myśmy mieli zawsze na barkach tak naprawdę zakontraktowanie zawodników. No, oczywiście poza Grand Prix. Grand Prix to była inna sytuacja. Natomiast przygotowanie, oprawa, współpraca z mediami, to wszystko było w mojej gestii. Ja właściwie wynajmowałem od klubów stadion. I na tym polegała współpraca taka bliższa i klub występował jako organizator ze względów formalnych w stosunku do Polskiego Związku Motorowego. To tak mniej więcej wyglądało.
A ostatni czas? Te motory w Gdyni? Coś jeszcze?
No, robiliśmy przez 5 lat w Krokowej zawody na kładach, Quad Golden Cup.
Kłady zdaje się? Mhm.
No, również próbowaliśmy wprowadzić ligę żużlową w Polsce z Rafałem Sonikiem, który szykuje się właśnie do wyjazdu na Dakar najbliższy jako reprezentant Polski.
Może jako Wybrzeże Gdańsk pojedzie.
Chyba nie.
Marketingowo mogłoby się udać. Grupa Lotos by weszła.
Chyba właśnie, no tutaj nie, bo tu inna grupa, Orlen.
No, żeby się ścigać z Orlenem, dokładnie w tym celu.
<laughs> Tak jest.
Leszek Blanik, rezygnując z oddania głosu na Macieja Polnego, stwierdził, że potrzebne jest nowe otwarcie. To w takim razie prosimy teraz takie expose króciutkie, co nowego zdarzy się przy zawodników. Jakie będą pańskie pierwsze kroki, z kim pan będzie współpracował? Tu pytanie o nazwiska. Czy Terleccy będą rządzili? Bo Andrzej, pana brat, jest menedżerem, sędzią, Zenon Plech, Gerard Sikora, Stanisław Chomski.
Jestem wczoraj po rozmowach z kilkoma osobami, między innymi z Gerardem Sikorą rozmawiałem. Pytałem go się o chęć współpracy w klubie. Odpowiedział mi, że w formie etatu na pewno nie jest zainteresowany. On by chciał być bardziej ciałem doradczym, współpracować i tutaj potrzeba chyba tego środowiska, które nam gdzieś zginęło. Zenek Plech, Grzesiek Dzikowski. To są ludzie, którzy tutaj się wychowali, tutaj żyli i dzisiaj o nich zapomnieliśmy i właściwie ich nie ma w tym naszym gdańskim żużlu. A często mogą czasami coś podpowiedzieć i znają się na tym. Dzwonił do mnie wczoraj Krzysiu Cegielski z gratulacjami, zaoferował pomoc. Myślę tutaj również o pracownikach, którzy są obecnie, tacy jak Mirek Dzikowski czy Stasiu Chomski. Ja muszę z tymi ludźmi najpierw się spotkać.
Mirek Berliński, Grzegorz Dzikowski jest w świecie w tej chwili wielkim.
Przepraszam, Mirek Berliński, przepraszam, tak jest.
Mhm. A kto musi odejść poza Maciejem Polnym? No bo siłą rzeczy, panowie, skoro weszliście do ringu, jeden przegrał, no to ten drugi został. Kto poza Polnym musi odejść?
Znowu, to jest to, co prezentowałem wcześniej, że ja najpierw z tymi ludźmi muszę porozmawiać i dowiedzieć się, co oni prezentują, jaką mają wizję. I ja nie będę im tłumaczył, jaką ja mam, tylko ja oczekuję od nich jakichś ofert związanych z pracą. Jeżeli spełnią moje oczekiwania, to
Ci najbliżsi współpracownicy, wiceprezes, przewodniczący stowarzyszenia, pan Skabowski?
powiem tak, ja tych ludzi w ogóle nie znam, dlatego mi dzisiaj oceniać na zasadzie informacji czysto prasowych, internetowych to jest trudno. Na pewno ja mam swoje jakieś spojrzenie. Bardzo dobrym kandydatem i wczoraj również już po wszystkich rozmowach rozmawiałem z panem Oskarem, który był uczestnikiem.
Oskar Schmidt, przedstawiciel kibiców w tym ciele wybierającym.
Tak. Człowiek, który ma bardzo dużą wiedzę na temat gdańskiego żużla, jak również jest pracownikiem dużej firmy w Gdańsku, która zajmuje się badaniami marketingowymi. Nawet podczas samych obrad komisji rozmawialiśmy na ten temat. I to jest człowiek, który ma potencjał i kto wie, czy właśnie takich ludzi nie będę szukał.
Czyli byłby przymierze z kibicami poniekąd, bo on był reprezentantem stowarzyszenia.
Jak najbardziej, bo tutaj trzeba patrzeć tak, że bez kibiców nie ma przyszłości tego żużla.
I pytanie o ostatniego człowieka, który byłby tym pierwszym, przynajmniej przy prezesie Polnym był. Stanisław Chomski, trener. On czekał na wybór prezesa po to, żeby wiedzieć, gdzie będzie pracował w nowym sezonie. Był gotowy w Gdańsku.
No ja dzisiaj właśnie jest już po spotkaniu zamierzam się skontaktować z panem Stanisławem porozmawiać przez telefon i umówić się jak najszybciej. Natomiast do momentu objęcia przeze mnie funkcji formalnie, no tak naprawdę nie jestem jeszcze osobą decyzyjną, ale rozmowy oczywiście jak najbardziej.
To w takim razie umówmy się na spotkanie w Radiu Gdańsk z boisk i stadionów w momencie, gdy już oficjalnie będzie pan rozdawał karty w gdańskim żużlu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Robert Terlecki był gościem Radia Gdańsk.